Oberwał drugi, drugi wyjeżdża.
Ognia, bokser dwanaście, bokser jedenaście, kontakt, kontakt z lufą czołgu.
Płonie. Ten po prawej nie jest.
Zniszczony, Atakuj go, popraw temu po prawo, popraw temu po prawej.
Tu Bokser dwanaście, nie widzimy, nie widzimy. Okej.
Tak, tak, tak. Trafiony, dobra, przerwij ogień.
B W P przed nami. Śmigłowiec leci.
Ognia.
B W P dostał.
Dobra, przejdź na śmigłowiec.
Aj, zakręcił. B W P nacierają.
Bokser jedenaście do boksera dwanaście, śmigłowiec ciągle w powietrzu. Uważajcie, jest po waszej stronie.
B W P dostał. Piechota wyskoczyła z niego.
Witam na kanale Grzankowsky. Dziś na kanale temat odwlekany od dłuższego czasu, ale taki, który na kanał w końcu musiał trafić, czyli Steel Beast Pro. Dla tych, którzy tytułu nie znają, Steel Beast jest symulatorem, na którym ćwiczą czołgiści kilku krajów. Wersja, której używamy, czyli Steel Beast Pro Personal Edition, jest przeznaczona dla fanów symulacji i treningu przez żołnierzy na domowych komputerach, przez co nie wymaga obecności operatora, który nadzoruje całe ćwiczenie. Kolejną cechą rzucającą się w oczy jest, nazwijmy to dyplomatycznie, przeciętna grafika. Zaletą z kolei niebywale realistyczne odwzorowanie systemów czołgu i jego roli na polu walki. Jednym zdaniem jest to najbardziej realistyczny ze wszystkich symulatorów czołgów, jaki możemy dostać na rynku cywilnym. Rozgrywka będzie toczyć się w trybie kooperacji, gdzie wcielimy się w rolę czołgistów dziesiątej Brygady Pancernej odpierających atak rosyjskich czołgów i piechoty zmechanizowanej. W rozgrywce biorą udział członkowie naszego Discorda i w dzisiejszej misji obsadzamy dwa czołgi. Bokser jeden dowódca kawalerzysta, działonowy Grzankowsky. Bokser dwa dowódca Pelikan, działonowy Wilk. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do subskrypcji oraz wsparcia mnie taktycznym komentarzem i lajkiem, by pomóc mi dotrzeć do większej ilości widzów. Jeżeli chcesz zagrać z nami lub dołączyć do społeczności wirtualnych czołgistów i miłośników symulatorów, to wpadaj na Discorda Grzankowsky, do którego link, podobnie jak do innych moich mediów społecznościowych, zostawiłem w opisie filmu. Jeżeli mamy to za sobą, bierzemy się za robotę. Sytuacja. Przeciwnik po przełamaniu obrony w miejscowości Węgrów kontynuuje natarcie w kierunku wsi Janowo. Dysponuje kompanią czołgów ze wsparciem piechoty zmechanizowanej. Rozpoznanie przeciwnika zostało zlikwidowane, zanim zameldowało naszej pozycji. Spodziewamy się, że przeciwnik będzie działał w znacznej dezorganizacji i pośpiechu. Siły własne. Pierwszy pluton czołgów, Bokser jedenaście. Drugi pluton czołgów, Bokser dwanaście.
Pluton zmechanizowany Zając trzynaście. Dodatkowo drużyna rozpoznania, drużyna P P K oraz wsparcie artyleryjskie. Trzeci pluton czołgów został wyłączony z walki ze względu na brak amunicji oraz stan techniczny pojazdów. Zadanie. Pierwsza kompania czołgów otrzymała zadanie obrony wsi Janowo i niedopuszczania do włamania się przeciwnika, degradując jego wartość bojową. Sposób realizacji zadania. Wysunięta sekcja rozpoznania Duch dwanaście po wykryciu pododdziałów przeciwnika zamelduje o tym dowódcy kompanii i zaatakuje pojazdy dowodzenia przeciwnika za pomocą przeciwpancernych pocisków kierowanych, a w przypadku wykrycia wycofa się w kierunku kompanijnego punktu zaopatrzenia. Pierwszy pluton czołgów Bokser jedenaście i drugi pluton czołgów Bokser dwanaście na rozkaz dowódcy kompanii zajmą wcześniej wyznaczone pozycje bojowe, z których zniszczą pozostałe pojazdy przeciwnika. Pluton zmechanizowany Zając trzynaście uda się do miejscowości Janowo, gdzie przygotuje się do obrony przed piechotą zmechanizowaną, która zdoła się przebić. Zadania dla podległych pododdziałów. Bokser jedenaście zająć pozycję i prowadzić ogień w sektorze od dozór jedenaście Lasek do dozór dwanaście Domki. Bokser dwanaście zająć pozycję i prowadzić ogień w sektorze od dozór dwanaście Domki do dozór trzynaście Drzewa. Zając trzynaście zająć pozycję we wsi, atakować wrogą piechotę oraz pojazdy w zasięgu broni P P A N C. Duch dwanaście prowadzić obserwację pola walki, meldować o liczebności, typie oraz pozycji pododdziałów przeciwnika. Atakować pojazdy dowódcze w zasięgu przeciwpancernych pocisków kierowanych. Wsparcie ogniowe. W ramach wsparcia ogniowego bateria artylerii jest gotowa do wykonania ognia ześrodkowanego w rejonie Orzech. Zabezpieczenie logistyczne. Pojazdy wyłączone z walki ewakuować na tył lub osłaniać do momentu przyjazdu wozu zabezpieczenia technicznego. Rannych ewakuować własnymi siłami na tyły wsi, skąd odbierać ich będzie wóz ewakuacji medycznej.
jeden jeden do wszystkich czołgów, próba łączności.
Tu dwójeczka, zgłaszam się, słyszycie na pięć odbiór?
Po naszej prawej, piechota zmechanizowana, nasza ruszyła. Duch dwanaście nawiązał kontakt z przeciwnikiem, przygotujcie się.
Tu dwójka, przyjąłem.
jeden do wszystkich czołgów, ustawiamy się na pozycję bojową. Pluton czołgów przed nami.
Tu dwójeczka, przyjąłem.
Widzę pociski przed nami, ale nie widzę jeszcze celów. A, są tam dalej.
Widzę pojazdy przede mną. Strzelać?
Strzelaj, ognia. Nie, nie widziałem. Przerwij ogień, czołg masz po prawej stronie. Tak, ognia. Popraw.
Słabo widoczność.
Nie widziałem.
Zastrzeliłem, no ale... W termowizji widać go wręcz normalnie.
Dobra. Strzelaj do niego, jeszcze się rusza. Dobrze. Popraw, mu jeszcze stoi. Ja. Nic nie widać. Cofamy się do tyłu. Patrz, co ja będę widział teraz.
Za drzewami jakiś pojazd. Ale słabo widzę.
Nie widzę.
Ja widziałem go tylko przez chwilę.
Dobra.
Śmigłowce latają.
Śmigłowiec! Strzelaj! Jedynka do wszystkich, lotnik, powtarzam, lotnik, śmigłowiec i przyjaciela.
To dwójeczka przyjąłem.
Czekaj, jeszcze, czekaj, jeszcze się zatrzyma, czekaj, jeszcze zatrzyma. Teraz masz go działo nowe, teraz masz go jak na widzę, teraz ognia. Kurwa, za drzewo się schował.
Ja widziałem czołgi, przed nami są czołgi w lesie.
Aha, dobra, to strzelaj w czołgi, strzelaj w czołgi.
Można strzelić w śmigłowce, a zaraz przelatuje.
Ostatni podkalibrowy, zaraz będziemy się wycofywać.
Okej.
Dobra, cofamy się. Jedynka, cofamy się, przeładować.
Śmigłowiec chyba ciągle w powietrzu jest skubany.
Tutaj Bokser dwanaście do Boksera jedenaście. Wycofujemy się, bo musimy przeładować amunicję, odbiór.
Zrozumiałem? Ktoś trafił ten czołg? Ktoś widział, spadał, czy ten czołg helikopter spadł?
Nie, nie, on, on odleciał.
Tutaj Bokser dwanaście, dwójeczka od nas go trafiła, widziałem, ale dwójeczka od nas spłonęła, także nie jesteśmy w stanie tego potwierdzić.
Zrozumiałem? Kurwa mać! Śmigłowiec jest ciągle w powietrzu, ostrzeliwuje nas.
Do Bokser dwanaście przyjąłem.
To, to, tak, to, a to artyleria chyba jest nawet jeszcze była. Dobra, przerywamy ładowanie. Chuj z tym, będziemy się... Przerywamy ładowanie. Dział nowy, przygotuj się do ataku. Wyruszamy do przodu. Jedynka, jedziemy do przodu. Nie chcę ci kurwa jeździć. Kurwa, nie w tą stronę jedzie. Wracaj go. Kurwa. Łeb skopać.
Bokser jedenaście to Bokser dwanaście, ciągle się ładujemy, w razie by było gorąco, to przerywamy i dołączymy do was.
Zrozumiałem? No.
B R D M.
Przerwij ogień zbliżony.
Widzę czołgi za drzewami. Poruszają się, ale słaba widoczność.
Ognia. Dobra.
Słaba widoczność. Strzelać do nich mimo wszystko, czy poczekać, aż będzie lepiej?
Poczekaj, będziesz miał wszyscy strzał, nie marnujmy amunicji.
Tutaj Bokser dwanaście, wracamy do walki.
Zrozumiałem. Duch, duch melduje o jednym czołgu w, na, w rejonie Orzeka. Ten śmigłowiec leci w naszą stronę, uważajcie.
Bokser dwanaście przyjąłem.
Działo nowy sabot śmigłowiec, wskazuje.
Okej, widzę.
Ognia. Pierdol mu. O, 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 kurwa. Prawie.
Bokser jedenaście to Bokser dwanaście, śmigłowiec latuje.
Dobra, zaczął zawracać.
Przyjąłem. Lata skurczybyk. Rany.
Tu Bokser dwanaście, śmigłowiec wraca.
Przyjąłem, atakujcie go. On chyba będzie chyba próbował kogoś zaatakować.
Bokser dwanaście przyjąłem. Nie strzelaj, jeszcze nie strzelaj.
On chyba będzie spróbował. Dostał, dostał.
Dostał.
Poprawcie mu, poprawcie mu, jeszcze lata.
Tu Bokser dwanaście przyjąłem, spróbujemy.
Działo nowy, skanuj, skanuj na wprost. Przed nami są dalej, mogą się czołgi.
Widzę jakiś czołg na wprost, nie wiem, czy to zniszczony, czy...
Poczekaj. Przerwij ogień, nie strzelaj do niego. Jak się nie rusza, to nie strzelaj. Dog dwanaście melduje dwa plutony czołgów. Naszą jadą w naszą stronę. Uważajcie.
Bokser dwanaście przyjąłem, zajmujemy się czołgami.
Jakieś wieści na temat tego śmigłowca? Zniszczony, uciekł.
Tu Bokser dwanaście, śmigłowiec został uszkodzony i się wycofał.
Przyjąłem. Bokser jedenaście do wszystkich. Piechota zmechanizowana wezwała wsparcie wozu ewakuacji medycznej. Uważajcie i osłaniajcie ich tam.
Tu Bokser dwanaście, jesteśmy pod ostrzałem.
Trzeba do was strzelać śmigłowce, czołgi.
Tu Bokser dwanaście, czołgi, czołgi, jesteśmy pod ostrzałem.
Widzę, czołgi, czołgi jadą.
Jesteście w stanie ich zlokalizować? Ognia!
Tak jest, prowadzimy z nimi wymianę ognia.
Na chwilę obecną są za drzewami, zaraz wyjadą, będę strzelał.
Przyjęliśmy, widzimy ich, będziemy ich atakować.
B W P przed nami. Śmigłowiec leci.
O... Ognia!
B W P dostał.
Dobra, przejdź na śmigłowiec.
Aj, zakręcił.
Kurwy, kurwy syn.
B W P nacierają.
Bokser jedenaście do boksera dwanaście, śmigłowiec ciągle w powietrzu. Uważajcie, jest po waszej stronie.
B W P dostał. Piechota wyskoczyła z niego.
Olej tą piechotę, olej tą piechotę, szukaj czołgów. Szukaj.
Tam B W P się zatrzymał, chyba nie dostał.
Pono popraw mu.
To zmień mi na hita.
Dobra, ładowicz się ładuje. Masz już gotów?
Okej. Dostał.
Ładnie. Ostatni komercyjny przechodzimy na podkalibrowe. Bokser dwanaście to bokser jedenaście, jak stoicie z amunicją.
Bokser jedenaście to Bokser dwanaście. Mamy końcówkę amunicji. Wypadałoby, żebyśmy się przeładowali. Odbiór.
Rozumiałem. Przyjdź, cofajcie się i przeładujcie, będziemy was na razie osłaniać.
Na jedenastej za drzewami są czołgi.
Ognia!
No nie widzę ich, nie mam, nie mam czystego strzału, tylko widzę, że strzelają.
Dobra. Rozpoznanie tak melduje około cztery czołgi. Trzeba tak.
Dobra, spróbuję strzelić tu jednego.
Dobra, ognia. Nie widzę.
Też nie mam pojęcia.
Ale ja przerwij ogień, poczekaj, będziemy wszyscy strzał, bo to nie ma sensu zmarnować amunicji w taki sposób. Tak stoimy z amunicją. cztery pod cztery podkalibrowe, no na razie nam musi starczyć.
Co to było?
Nie wiem.
Cofniemy lekko. Jesteśmy, trochę mi się nie podoba, jak stoimy. Widzisz dalej pole walki działonowy?
Nic nie widzę.
Dobra, podjadę ci trochę do przodu. Powiedz mi, kiedy będziesz widział.
Okej.
Dobra, zatrzymuję. Podjedziemy jeszcze trochę do przodu. Dobra, stop.
Bokser jedenaście to Bokser dwanaście, wracamy do gry.
Śmigłowiec.
Ognia! Zrozumiałem? Zrozumiałem, Bokser dwanaście śmigłowiec ciągle w powietrzu, spróbujcie go zaatakować w miarę możliwości.
Do Bokser dwanaście przyjąłem.
Kubaniec, gdzie tu latał i latał.
Znowu zakręcił.
Kubany lat. Dobra, działonowy olej na razie ten śmigłowiec, mamy dwa ostatnie podkalibrowe. Skupmy się na czołgach, które będą powinny nadjeżdżać. Bokser jedenaście to Bokser dwanaście, widzicie jakieś czołgi przeciwnika?
Tu Bokser dwanaście, skupiliśmy się teraz na śmigłowcu. Właśnie będę przeczesywał teren.
Rozumiałem. W prawą stronę, działo to wyskanuj. Nasi skrzydłowi coś zauważyli. Bokser dwanaście to Bokser jedenaście, W Z T jest w użyciu, jest po naszej stronie. Musimy ewakuować jeden z naszych czołgów.
Tu Bokser dwanaście przyjąłem. Widzę nadzierający potem czołgów. Podchodzą blisko, ale postaramy się go wyeliminować.
Widzimy go też, będziemy atakować. Działonowy samoczołg?
Chyba dostał, ale...
Trafiony.
Strzela.
Dobra, ognia, spróbuj do niego strzelić. Nie widzę.
Ja też nie.
Dobra, wycofujemy się, nie mamy podkalibrowych. Bokser dwanaście to Bokser jedenaście, wycofujemy się, jesteśmy bez amunicji, musimy przeładować.
Tu Bokser dwanaście przyjąłem, wysuniemy się mocniej, żeby was osłonić.
Bokser dwanaście to Bokser jedenaście, wzywam wsparcie artylerii na koordynaty zero jeden cztery siedem sześć zero dziewięć trzy. Na ten pluton czołgów.
Tu Bokser dwanaście przyjąłem, oberwaliśmy, jesteśmy mocno uszkodzeni.
Sobie potrzebujecie W Z T?
Tu Bokser dwanaście, na razie nie, jesteśmy pod mocnym ostrzałem. W Z T tu nie podjedzie.
Zrozumiałem. Kurwa, drugi pluton wpadł w niezłe gówno tam. Jak my tam z amunicją wyglądamy? Pięć, dobra, chuj, spróbujemy ich odciążyć. Bokser dwanaście to Bokser jedenaście, wyjeżdżamy do przodu, spróbujemy was trochę osłonić. Jak macie potrzebę, to się wycofajcie.
Tu Bokser dwanaście, nie mam kontaktu z kierowcą, nie możemy się wycofać.
Rozumiałem? Wyślę do was wóz ewakuacji.
Bokser dwanaście przyjąłem.
Widzę czołg przed nami.
Widzisz działo tam? Tak, widzisz go? Spróbuj do niego strzelić raz.
Kolejny trochę po prawej, ja też słabo.
Nie widziałem.
On jest... musiałby się wychylić, nie wiem, czy to jest... Tak, to jest czołg. To będzie T siedemdziesiąt dwa. Tylko jest za górką na wprost przede mną. Musi trochę wyjechać.
Dobra.
Bo w zasadzie widzę tylko, widzę tylko karabin.
Dobra, zaczekaj na... Kurczę, sukinsyn jeszcze tak będą chować. Artyleria jest chwilowo zajęta, ale spróbuję później go wykurzyć całą tą artylerią, ale to musimy chwilę zaczekać. Obserwuj tam na razie, ja będę obserwował na wprost.
Dowódca wy- wychylił, wychylił łeb. Schował się.
Dobrze, dobrze. A dobra. Ognia! Rozumiałem.
Oberwał drugi, drugi wyjeżdża.
Bokser dwanaście. Ognia! Bokser dwanaście, bokser jedenaście, kontakt, kontakt z grupą czołgów.
Płonie. Ten po prawej nie.
Zniszczony. Przyjmij.
Tu Bokser dwanaście, nie widzimy, nie widzimy.
Atakuj go, popraw temu po prawo, popraw temu po prawej.
Okej.
Tak, tak, tak. Trafiony, dobra, przerwij ogień. Bokser dwanaście to bokser jedenaście, wszystkie czołgi najprawdopodobniej zostały zniszczone. Wycofajcie się i przeładujcie, czekajcie na dalsze rozkazy.
Tu Bokser dwanaście przyjąłem.
Kurwa, ale piechota dostała nieźle w dupę.
Tu Bokser jedenaście, tu Bokser dwanaście, mamy jeszcze parę pocisków w zapasie, tu podjechała sanitarka, będziemy ją osłaniać.
Zrozumiałem, potrzebujecie, więc żeby dowieźć wam amunicję?
Tu Bokser dwanaście, nie potrzebujemy dodatkowej amunicji, mamy zapas.
Rozumiałem. A O W Z T potrzebujecie do ewakuacji jakiegoś czołgu?
Tu Bokser dwanaście, potrzebujemy W Z T, mamy unieruchomiony jeden, dwa czołgi.
Zrozumiałem, wysyłam. U nas bez strat. Na szczęście. Bokser dwanaście to bokser jedenaście. Jakie u was wygląda ze stratami?
Tu Bokser dwanaście, jeden czołg spalony, dwa uszkodzone.
Zrozumiałem.
Misja ukończona. Udało nam się odeprzeć atak przeciwnika i obronić przed nim Janowo. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba wam się taki rodzaj rozgrywki i co sądzicie o Steel Beast. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym filmie.